Niesamowite, jak pogoda w Chorwacji zmienną jest. Już nieraz to mówiliśmy u nas na filmach. Proszę. A miało lać. A jest przecudnie. Idziemy w stronę Pisaka. Zobaczymy, jak daleko zejdziemy. Spójrzmy na plażę. O, puściutko na plaży. Także trzy osoby zaledwie. No, wszyscy dzisiaj się udają na spacerek, bo niby o piętnastej ma padać. Także najwyżej będziemy wracać z deszczem. <laughs> Wszystko się okaże.
Wczoraj, wczoraj nas chciał pan już pogonić do domu, że mamy wracać, bo dzisiaj będzie padać.
Tak.
A my, a my mówimy tak nine, nine, nine.
Miało lać. Burza z piorunami miała być.
Że będziemy tutaj siedzieć.
A jak?
W szoku był.
<laughs> Prawdopodobnie z góry nad nami sąsiedzi pojechali, dlatego że miał być deszcz. O, tu już więcej ludzi.
Może jakie to ładne kwiatki rosną. Śliczne.
Rzeczywiście.
W piekarni takie ładne kwiatki.
No widzisz.
Ale...
Piękne.
No tyle. Witajcie ponownie, nasi drodzy. Ruszamy teraz przed siebie, w prawą stronę od naszego lokum.
Już tu doszliśmy do jakiegoś tam fragmentu, ale ciekawe co dalej.
I idziemy teraz do Pisaka. Pisak, szykuj się na nas. Zdobędziemy ciebie.
No nie wiem, czy tak daleko zajdziemy. Piotrek mówi, że zajdziemy.
Ja jestem najarany na Pisaka, także
Nie wiem. Stroje kąpielowe mamy w plecakach, także woda jest, więc można ruszać.
parę kuna drobnych zostało na obiad. W razie co się zatrzymamy w Konobie. Pozdrawiamy tutaj pana.
Ptaku trzy dziewiątki,
Tak. Sprzedaj.
który przed chwilą komentarz właśnie napisał. Yy, kto nam sponsoruje te wyjazdy ciągłe? <laughs> To może ty powiedz.
Tak. To ja powiem, że po prostu nie, nie mamy czasu na organizację, na robienie filmów na żywo, bo sprzedajemy butelki.
Bo ja mam jedno słowo na to. Dlatego ja chciałam powiedzieć litr.
<laughs>
<laughs> Takie żarty.
Także trzeba szanować zieleń, zbierać butelki i wyjeżdżać do Chorwacji.
Oj, Piotrek, Piotrek. <laughs>
A więc tak, idziemy pięć minut drogi,
Będzie marudził na mnie.
a Izabelcia już powiedziała, że stąd widzi, że nie dojdzie się do Pisaka. Czyli jest takie duże prawdopodobieństwo, że będziemy musieli zakładać stroje i pewne odcinki przepływać.
<laughs> A możliwe.
<laughs> I już, i już Izabelcia się ucieszyła.
No wpław to co innego. Ja nagram, nagram wam, teraz pokażę, jak to wygląda z daleka.
To musisz tutaj na cypelku stanąć.
Czy uważacie, że tam będzie przejście? Hmm. Szczerze, nie wydaje mi się.
Tak idziemy i zauważyliśmy, świetny apartament tutaj jest. Także zobaczmy, może komuś się przyda. Numer telefonu. Hmm, Wi-Fi, wszystko tutaj. O, macie stronę. No, świetnie.
Ja jeszcze bym dodał, że musicie mieć to na uwadze, że tutaj dużo jest tylko do trzydziestego września.
Cztery gwiazdki przy plaży.
O, pan z Krakowa, nie pokazuj tablic, ale z Krakowa ktoś.
Tak, a potem zamykają. No widzisz, wynajął tutaj. <laughs> Ogromny. Także fajnie. Podążamy dalej. Nie wiem, ile idziemy, z dziesięć minutek? Tak mniej więcej.
Osiem.
A tu masz dokładnie?
Prawie.
Tu na wprost to dopiero mają widoczki. Kosmos normalnie. Rewelacja. I tam widać po prawej buduje się kolejny. Świetnie to wygląda. Dopóki oczywiście drzewa za bardzo nie urosną. <laughs> Tak, z przodu.
Albo ktoś nie wybuduje większego.
Teraz tutaj przejścia już nie ma deptakiem, więc musimy iść plażą. Zobaczymy, co nas czeka. Tutaj nas już nie było, nie, do, nie dotarliśmy poprzednio. Miejmy nadzieję, że nie będzie padać. I z powrotem zaczyna się chyba deptak. Zobaczymy. Spójrzcie, pusty ośrodek. Ale szkoda, że tak się marnuje. Zajrzymy tutaj przez szybę. Czy coś widać? Widać coś? Nie, nic nie widać. Są takie szyby. Tu widać? Tu coś widać.
Drzwi pozamykane sznurami. I zabetonowane wejście, żeby woda się nie dostawała.
Mhm. Mhm.
Niesamowite.
O kurczę. I my.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. I ruszamy dalej. Ale niszczeje. Szkoda.
Szkoda. Taka miejscówka.
Mhm. Spójrzcie, przy samej plaży. Naprawdę szok.
Taki zepsuta.
No. Schodki do góry. Kolor wody jest niesamowity. Cudnie. I znowu taka trudna trasa. <laughs> Proszę. Przepaść z boku. Następny budynek niszczeje. Niestety.
Podążamy dziką Chorwacją. Taka Chorwacja nieodkryta dla wszystkich, ale widoki są naprawdę fenomenalne.
I tak jak myślałam, niestety dalej nie da się dojść. Także do Pisaka nie dojdziemy, szkoda. Nie ma przejścia po prostu tutaj.
Ahoj Pisak, udało ci się!
Nie zdobędziemy cię dzisiaj. No szkoda. Wysoko. Ale pięknie.
Pozdrawiamy tych, co są w Pisaku, nie dotarliśmy.
Piotrek jak zwykle patrzy, czy jednak da się przejść. Sprawdza, czy tu kamyki nie lecą. Niesamowicie jest.
Tak to wygląda tutaj na dole. Na upartego dałoby się zejść, ale później zabawy z wejściem. W każdej chwili coś tu się może obsypać. No nie będziemy dzisiaj się wygłupiać, ryzykować. Wracamy z powrotem. Zmiana planów. Szkoda, myśleliśmy, że dojdziemy do Pisaka i z taksówką wrócimy. No bywa.
O, słonko zaszło. No ciekawe, już się może chmurzyć. Ma być burza z piorunami. Więc zobaczymy, co nas czeka. Po południu chcemy do Baszki wody. Fajnie by było, jakby się udało. Pięknie jest. Jezu, kocham Chorwację. Wiem, dziwicie się, trzeci raz do Chorwacji, wariaci. Ale my kochamy Chorwację.
Zobaczcie, jak tu na te skały oddziaływuje erozja. Widać, że deszcz to wszystko wypłukuje. Niesamowite. Wiadomo, że to lata miną. Ale zobaczcie te kamienie. Wszystko woda wypłukuje.
Na pewno za sto lat ten krajobraz będzie wyglądał inaczej. <laughs> Pewnie tu będą stały w tym miejscu apartamentowce. Miejsca zabraknie, będą tu budować. Odeszła, to jest dziura taka na wylot.
Tak?
No jakbym to tak tutaj nogę postawił, to by popchał, to by odleciało.
Zostaw. Piotrek, widzisz? I z tobą gdzieś pójść.
Mhm.
Kluczyki chociaż zostaw od auta.
W tym są bagażniku.
W plecaku?
Tak.
No to całe szczęście, że są w plecaku.
Tak. Chcieliśmy wspomnieć o naszej miejscówce. Miejscówka bardzo fajna. sześćdziesiąt schodów w dół do plaży.
Piotrek policzył.
Może to się wydaje dużo, ale myślę, że to niedużo. Plaża pod samym nosem. Bardzo, bardzo miła obsługa. Jeżeli poprosicie, wymienią wam ręczniki.
Mhm.
Dzisiaj, jak widzieliście, poprosiłem o wyprasowanie koszuli i też Państwo mi wyprasowali.
Hello.
Chwala.
Nema na čemu.
Ja, chwala.
Także bardzo mili naprawdę uprzejmi, uczynni są.
Tak, naprawdę.
Zamiatali, sprzątali. Cały czas wszystko ogarniają. Wczoraj nam suszarkę nawet zanieśli tam z boczku, żeby nie wywiało, bo taki silny wiatr wiał. Więc rewelacja.
To tyle, musimy ruszać dalej. Mamy bardzo, bardzo dużo planów, ale pogoda po prostu nas zaskakuje i plany nasze się cały czas zmieniają z minuty na minutę. I trudno tak, oby nie padało dokładnie.
Oby nie padało.
Myślę, że teraz pójdziemy się wykąpać, popływamy trochę.
I na pewno wybierzemy się na jakiś obiad, chyba że w domu gotujemy coś.
No chyba, że tak, no chyba, że pojedziemy do Baśki Wody, nie wiem.
No właśnie, zależy wszystko, jak to się ogarniemy, o której wrócimy, bo dość późno już jest.
Chcecie, żebyśmy jechali do Baśki Wody?
Chcą, na pewno chcą.
Chcą. No to jak chcecie, no to pojedziemy.
Hmm.
No.
Może kogoś spotkamy.
No.
To będzie szok. Zaskoczenie będzie na pewno, że jesteśmy. Kilka osób już spotkaliśmy, bardzo miłych, także fajne takie spotkania są. Mm, świetne. Miło, że nas oglądacie.
Piszcie w komentarzach, bo to bardzo ciekawe. No i również piszcie, co byście chcieli zobaczyć w Chorwacji.
Ale to stromo jest.
Piszcie też o nowych miejscówkach. Gdzie, gdzie w Chorwacji, co jest, co jest ciekawego, co warto zobaczyć, zwiedzić.
Pani Sunset bardzo chciała, abyśmy do Podgory pojechali. Byliśmy w Podgorze, także super tam jest. Wiemy, no ale na dłuższy urlop też były myśli, żeby tam się wybrać. Więc kto wie.
Akurat nam się w Breli trafiła miejscówka,
Trafiło tak. Tak, wszystko było spontanicznie.
ale nie spodziewaliśmy się, że tak daleko w Breli.
Ale chciałam jeszcze powiedzieć, że właśnie pan Piotrek mówił, że z Podgory do Tuczepi jest świetna droga. Także tak, i tam, że warto by było się wybrać.
A tak, tak. Pozdrawiamy, panie Piotrze.
Tak, Sunset również. O was mowa.
Także chcielibyśmy tą drogą się przejść do Tuczepi właśnie spod góry.
Tak jak widać, cały czas mamy czas goni. Kościół pływa nieubłaganie.
Tak, właśnie nie wiadomo co z tym deszczem. Czy będzie padać, czy nie będzie padać. Wszystko się okaże.
Tak.
Trzeba cały czas pod nogi patrzeć.
Już teraz tak chmurze miało padać.
Schodki, ale już jesteśmy tutaj na deptaku.
Piszcie dużo komentarzy, co wam się podoba w Chorwacji, co wam się nie podoba w Chorwacji.
Będziemy czytać.
Jakie przeżycia żeśmy mieli w Chorwacji.
Na odcinku najlepiej.
Czym moglibyście się podzielić w Chorwacji, co się takiego wydarzyło, co chcielibyście, żeby dla innych też to było pomocne.
Ups.
A my postaramy się to wszystko złożyć w całość i przedstawić.
Przyszliśmy stamtąd tutaj i widać ludzi sporo. Plażują. Idziemy do nas pokąpać się trochę. Trzeba wskoczyć do tej wody, a potem zobaczymy co dalej.